Siema widzowie, dzisiaj gramy w Bedwars, ale mam 10 000 DPI, moja myszka się rusza o tak. Macie też HandCUM na obydwie ręce. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Już na początku widzę takie trudności ze sterowaniem. Jest tak dosyć ciężko, bym powiedział. <laughs> Zamiast się obracać o jeden stopień, to obracam się o 360. Więc nie wiem, jak to będzie. Znaczy o jeden stopień. No nie wiem, co mówię, dobra. Diagonal Speed Bridge. Przynajmniej tu nie muszę ruszać myszką w ogóle. Spocenie. Czekaj. O kurczaki pieczone. Nie spodziewałem się, że mnie tak obróci. Dobra. Speed Bridge. Oj. O kurczę. To nie jest dobre. Oj nie, nie. A, bo nie ma łóżka. Nie. Dobra, zabity. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem, w ogóle go trafić nie mogłem. Dobra. Czekaj. W ogóle jitter click. Dobry. O, nie wiem, po co mi sobie tyle tego. Idę do bazy z powrotem. Nie wiem, chyba na item muszę grać, bo <laughs> nie dam rady, naprawdę. Tutaj ruszę. No, widzicie, ja tą myszką nie ruszam dosłownie. A ona się... Dobra. Dam radę. Kupię sobie klocki, kupię sobie kill of ten. Z, dobra. Idziemy po diamenty na spokojnie. Wygram to. O kurczę. Ja to tego myszką nie wytłumaczę chyba. Dobra. Jestem na kolejnej arenie. Mam już wełnę. Teraz pora tylko budować łóżko. No, 10 DPI, znaczy 10 000 DPI 100% Minecraft Sensitivity oczywiście to jest, nie? Okej. Nie no, nie da się tutaj grać. Totalnie. Nie da się nawet itemów wyrzucić. Muszę jakoś taktycznie to robić, nie wiem. No to ciężkie. Czuję się jak taki lekko upośledzony gracz, taki jakbym pierwszy raz grał w tą grę.
No, trafiony. Zatopiony. Kilo, kurczę no. Dobra, final. O, tu się będzie tak lepiej biegało. Ziu. Co jest? 8 złota poszło. Dlaczego? Dlaczego jestem taki ułomny? Dobra. Dobra, dobra. Gites. Ja w ogóle kupiłem kolejny Stone Sword. Ja już miałem. Jeden. Spoko, to sobie wyrzucę. Może kiedyś mi się jeszcze przyda. Pójdę może na diamenty. Postaram się przynajmniej pójść. Mam nadzieję, że mi się uda. No, bridge'owanie to nie problem. Bridge'ować się da. No chyba, że nie ma się już łóżka. Dobrze, super. No idź, tryhardzie, no. Pokonaj mnie. No. No. Świetnie, no. <laughs> Na pewno zaraz wygram. Kurczę, pieczone, dobra. Spróbuję. No to, że wątpię. Dobra, mogę sobie ostrość kupić. <clears throat> Fireballi chyba nawet nie ma co kupować, bo jestem prawie pewien, że żadnego nie trafię. Mam Iron Sworda. Idę tutaj. 10, nie no, 10 tysięcy DPI to za dużo. Zbyt mocny challenge sobie zrobiłem. Challenge. Dobra. Jezu, jak tu się... Nie wiem, to się w ogóle dziwnie rusza. Tak, nie wiem, przeskakuje bardziej, ale... Dobra, nieważne co myślałem. No, muszę sobie gapy kupić w ogóle, bo jak jakiś chłop mnie zaskoczy, to nie będę miał jak się odratować. Jak ktoś myśli, że to jest łatwe, no bo pozdrawiam, niech spróbuje. 10 tysięcy DPI to jednak trochę za dużo do grania, tak mi się wydaje. Dobra. Ty kto mi został w ogóle? Czerwony. A, o. Ciekawe. No to się tak będę budował. Nie będę robił speed bridge'a, bo został jakby ostatni, to może to wygram? Może? Mam nadzieję. Jakąś lekką.
Niby mam szansę, ale jakoś wątpię, że wygram. Z tym DPI może być ciężko. Jak wygram, to ten odcinek się kończy. Chyba że on sam się pokona, to jakby inna sprawa trochę. Nie, to mogę w sumie, mogę go pokonać. Jak on się sam pokonuje, to może jest jeszcze jakaś szansa na to jeszcze, że go pokonam. Dobra. Wygrałem na 10 000 DPI, pokczam widzowie, super, świetnie. Subskrybujcie, lajkujcie, niedługo będą wyniki konkursu, nie wiem kiedy, bo nagrałem ten odcinek, jak jest jeszcze 17, więc nie mam pojęcia. Dobra, siema widzowie, nara, do widzenia. Bądźcie na kolejnych odcinkach, subskrybujcie, lajkujcie, dajcie lajka, subskrybujcie, dzięki.